Cześć siemanko, ja jestem Rafik i witam was w kolejnym poradniku do Giants Editora. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić kupowanie maszyn oraz reset maszyn na farmę. Tak więc wpierw wam pokażę, jak wygląda mapa, kiedy nie macie tego, czyli mianowicie po prostu nie da się tego kupić. Ok, tak więc jestem na swojej pustej mapce, do której chcę dodać kupowanie maszyn oraz reset. Teraz zobaczcie, jak wygląda, kiedy nie macie czegoś takiego. Czyli powiedzmy, chcę sobie kupić pierwszy lepszy ciągnik, no na przykład Proximkę, no i pokazuje nam, że nie mamy wolnego miejsca. No i właśnie to jest problem, czyli trzeba dodać trigger odpowiedzialny za kupowanie maszyn. Tak samo sprawdźmy reset. No powiedzmy jakąś skrajną maszynę tak chciałem zresetować i nie udało się zresetować, ponieważ nie ma tego triggera. Tak więc teraz lecimy szybko do Giants Editora i zaraz wam pokażę co i jak. Ok, tak więc takie rzeczy najprościej wiadomo wyciągnąć z oryginalnej mapy, tak więc wchodzicie sobie do folderu tam, gdzie macie zainstalowaną grę i otwieracie mapę. Ja tutaj mam taki skrót dopisany. Jestem w folderze z grą, wchodzę sobie w Maps konkretnie i otwieramy albo, no najlepiej Bjornholm, to pokażę wam na Bjornholmie. Więc ja już tutaj sobie otworzyłem. Przeładuję, żeby nie było niedomówień. Ok, tak więc jestem na oryginalnej mapie i teraz co szukamy? Musicie sobie otworzyć okienko z lewej strony. Jeżeli oglądaliście poprzednie poradniki, to już pewnie wiecie, no ale na wszelki wypadek przypomnę. Okienko Scenograph otwieramy. I teraz szukamy obiektu o nazwie Locations. Rozwijamy i szukamy Farm Equipment Sub... Nieistotne. No i teraz mamy Store Place 1, 2, 3, 4, 5. Generalnie potrzebujemy tylko jeden z tych. Teraz Wam jeszcze wytłumaczę, o co chodzi konkretnie. Jesteśmy teraz sobie tutaj w sklepie i klikam na pierwszego Store Place'a. Jak widzicie, mamy po prostu tutaj ten taki punkcik, to ten tak zwany transform. O tym już mówiłem chyba też wcześniej w poradniku z indeksami, tak więc jeżeli jesteście ciekawi, to też tam zajrzyjcie w playliście robienia map, no ale lecimy dalej. No i mamy tutaj sobie ten obiekt, rozwijamy i mamy jeszcze jeden. Jak widzicie, jest tutaj był pierwszy i podrzędny jest tutaj. Potem jest kolejny i one się tak powielają, czyli skupmy się tylko na tym jednym. Store Place 1 to jest nic innego jak początek linii, w której można kupić pojazdy. I Store Place 1 End to po prostu zakończenie, czyli na tej linii można kupować pojazdy.
Dlaczego musi być akurat to, a nie jakikolwiek pusty transform? Otóż w okienku user attribute do tego konkretnie pierdolnika jest dopisany atrybut base mission on create i tu jest carrier creates to spawn place, czyli właśnie to jest ten atrybut, który odpowiada za kupowanie maszyn. Natomiast atrybut y offset to po prostu jest chyba. Natomiast atrybut y offset odpowiada za to, że jak kupujecie maszynę, to ona właśnie o tą wartość nad ziemią się kupi, czyli wam się nie wklei chyba w teren, coś takiego. To nie jest zbyt istotne. Po prostu no, możecie sobie taki atrybut dodać do stworzonego transformu we własnej mapie albo po prostu wyciągnąć. No najprościej będzie wyciągnąć. Po to tu jesteśmy zresztą, więc klikamy sobie tu. Nie musimy z teksturami, bo tu nie ma tekstur do tego. I lecimy do mapy, czyli moc. Mam sobie wypakowaną jedną mapę. No i w miejscu, gdzie jest map 01, możemy sobie nazwać kupowanie maszyn, oczywiście bez spacji takich tam. I od razu jak jesteśmy już na Bjornholmie, to możemy też w głównej liście wszystko zamykamy i mamy load places. Rozwijamy i bierzemy sobie na przykład jeden. Ten ma też atrybut na resetowanie maszyn. Czyli tak samo możecie wziąć tamten i tylko zmienić mu nazwę atrybutu, no ale jak już jesteśmy tutaj, to od razu wyciągnę. Wtedy macie pewność, że nic nie pomylicie.
Never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so
Ok, wyeksportowałem to i to, tak więc już Bjornholm nie będzie mi potrzebny. Oczywiście nie zapisujemy, bo inaczej nie będziemy mogli grać na multi. I otwieramy naszą potencjalną mapę, do której chcecie dodać kupowanie właśnie i reset.
Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world.
Ok, jestem na mapie. I teraz powiedzmy, że chcę kupowanie maszyn, no to powiedzmy tutaj przed domem, czyli gdzieś w tym miejscu. Więc sobie importuję od razu te kupowanie. I Ctrl B, <clears throat> interaktywne przesunięcie, powiedzmy w te miejsce.
Chociaż czekajcie, najlepiej będzie to zrobić na prostym terenie, więc gdzieś w tym miejscu. Powiedzmy tutaj, pierwszy punkt. Otwieramy i mamy drugi punkt. I co jest istotne, drugi punkt musi być przesuwany o ten czerwony wektor. Nie może być to niebieski, ponieważ nie będziecie mogli wtedy kupić maszyn. I to musicie sobie wziąć do serduszka, bo inaczej cała robota na nic, że tak powiem. Więc po prostu bądźcie czujni, aby o ten czerwony przesuwać. Jeżeli chcecie w tę stronę, to po prostu obróćcie tym, czyli sobie atrybuty otworzę i ładnie 90 powiedzmy, ale w drugą stronę. Czyli mamy tu i w tę stronę o czerwone sobie przesunąłem tak jak chciałem. I jeżeli mamy już tak zrobione, to praktycznie to będzie już działać. Teraz jeszcze reset machine, czyli load place one. Możecie to nazwać dowolnie, to nie ma znaczenia, ważne, że jest ten atrybut tutaj. No i reset powiedzmy chcę tutaj w tym miejscu zaraz, czyli tu. I na tej samej zasadzie to będzie, o właśnie, to będzie w ten sposób, czyli tu się zaczyna i w tym miejscu reset się kończy. Jeżeli chcecie więcej resetów, to po prostu powielacie te miejsca i w innych miejscach to ustawiacie. Znaczy powielacie ten obiekt. I na tym pasku będziemy resetować, a tam będziemy kupować. Teraz mapę mogę zapisać i lecimy zobaczyć do gry, czy będzie działać. Ok, jestem już na mapie, tak więc tu jest nasz domek. Kupowanie miało być mniej więcej gdzieś tutaj. Teraz sobie po prostu przejdę do sklepu i spróbuję jeszcze raz zakupić ciągnik, powiedzmy tym razem Forterrę. Transakcja jest zakupiona. No i właśnie ciągnik zrespił się. Tutaj widzieliście, on leciutko opadał właśnie przez ten offset. I teraz będziemy chcieli go stąd tutaj w to miejsce zresetować. Czyli sobie przechodzę do resetu. Mamy Zetor Forterra, resetuj i ciągnik jest dokładnie tutaj, gdzie ustawiłem. Jeżeli poradnik okazał się Wam pomocny, to w ramach podziękowania możecie zostawić łapkę w górę oraz napisać komentarz w sekcji komentarzy pod tym filmem. No i zapraszam też Was na moje inne poradniki oraz inne filmy. No i to tyle. Do usłyszenia do kiedyś tam. I pamiętajcie, nowi ludzie, subskrybujcie kanał i oglądajcie na bieżąco. Cześć!